Dzisiaj odpoczywamy od koronawirusa i zajmiemy się luźniejszymi filmowymi newsami. A zaczniemy od Johna Krasinskiego i Emily Blunt oraz ich możliwego dołączenia do filmowego uniwersum Marvela. Mówi się o tym już od jakiegoś czasu, jednak teraz dodał coś od siebie sam John Krasinski. Przyznał, że sam jest wielkim fanem tego łączonego świata i chętnie przyczyniłby się do jego powstawania. Co więcej, nie tylko jako aktor, ale wyraził także zainteresowanie reżyserią któregoś z nadchodzących filmów. Zarówno reżysersko, jak i aktorsko razem z Emily Blunt udowadniają, że wiedzą, co robią, chociażby w przypadku ich wspólnego wystąpienia w A Quiet Place, które wyreżyserował również John. No i nie da się ukryć, że jeżeli mowa tutaj konkretniej o Fantastycznej Czwórce, to aktorzy pasują tutaj idealnie. John w wywiadzie dodał, że nie odbył nigdy żadnej oficjalnej rozmowy w tym temacie z ludźmi z Marvela, jednak cieszy się, że pojawiło się takie ogromne zainteresowanie właśnie tym castingiem tak organicznie. Mówi też, że cieszy się z tego i czeka na jakieś wieści od Kevina Feige'ego, szefa Marvel Studios, tak samo jak fani, którzy proponują właśnie jego wybór. Dodam jeszcze, że w przeszłości Krasinski był brany pod uwagę przy odegraniu roli Kapitana Ameryki, a Emily Blunt była bliska otrzymania roli Czarnej Wdowy. Także myślę, że teraz po latach, o ile scenariusz filmu byłby obiecujący, te role jak najbardziej się im należą. A wy co o tym myślicie? Nie odbiegamy daleko z tematem, bo tym razem wieści dotyczą Strażników Galaktyki i Thora. Wiadomo już, że za kolejną część Thora, Thor Love and Thunder odpowie twórca Thora Ragnaroka, Taika Waititi, co jest świetną wiadomością. Wiadomo było też, że zobaczymy tutaj Lady Thor, co nie wiem jeszcze, czy jest dobrym rozwiązaniem, ale pozostawało cały czas pytanie, co ze Strażnikami. No bo w końcu ich połączenie z Thorem było w ostatnich filmach niesamowite, co potwierdziła tylko scena ze Star-Lordem zwieńczająca Avengers Endgame. Oni po prostu muszą dostać więcej wspólnego czasu na ekranie. Nie było jednak jasne, czy będzie miało to miejsce w nowym Thorze, czy może w Trzecich Strażnikach, czy jeszcze w innym crossoverze. Teraz, jeżeli wierzyć temu, co w wywiadzie powiedział Vin Diesel, mamy potwierdzenie, że wspólne przygody tych postaci, przynajmniej przez chwilę, zobaczymy w czwartej części Thora. Zapewne namieszało tutaj trochę opóźnienie w pracy nad trzecią częścią Strażników w wyniku chwilowego zwolnienia Jamesa Gunna i finalnie crossover będzie miał miejsce jednak w Thorze. Jeżeli wszystko potoczy się zgodnie z planem, premiera odbędzie się 5 listopada 2021 roku. Dodatkowo w rozmowie z Entertainment Tonight Tessa Thompson potwierdziła pogłoski o tym, że Christian Bale także odegra w filmie swoją rolę i będzie to czarny charakter. Co jest kolejną świetną wiadomością, a całość zapowiada się naprawdę obiecująco.
Wiadomo, jak ostatnio wygląda sytuacja z ekranizacjami gier na dużym ekranie. Czasami mamy mniejsze sukcesy w postaci Pokemonów albo Sonika, ale głównie trafiają do nas filmy pokroju Assassin's Creed'a czy Tomb Raider. W każdym razie pojawiła się szansa na prawdziwy hit i zarazem sukces. Bo tym razem w planach nie jest film, a cały serial dla HBO na podstawie gier The Last of Us. Co więcej, odpowiedzialny za niego będzie Craig Mazin, który stworzył dla nas Czarnobyl, który, jak dobrze wiecie, okazał się ogromnym sukcesem. Będzie on pracował nad projektem razem z Neilem Druckmannem, scenarzystą i reżyserem pierwowzoru. Dla tych, którzy nie są zaznajomieni z grą, akcja mieści się w Ameryce zniszczonej przez epidemię śmiercionośnego grzyba. A my śledzimy i w zasadzie w przypadku gry bierzemy udział w przygodach dwójki bohaterów, którzy odbywają wspólną podróż daleko poza granice kwarantanny, gdzie dosłownie roi się od ludzi zarażonych. Oczywiście na dany moment brzmi to podejrzanie podobnie do sytuacji panującej na świecie, ale jestem przekonany, że dany news nie ma z tym żadnego związku. Dodatkowo został potwierdzony kompozytor muzyki do serialu i będzie to autor soundtracku gry Gustavo Santaolalla. Pozostaje pytanie, czy w końcu doczekamy się godnej ekranizacji gry i czy HBO dostanie kolejną wielosezonową grę o tron. Nowych filmowych światów i uniwersów oczywiście nigdy za wiele. Tak samo uważają najwyraźniej twórcy nowego Mortal Kombat, który ma być rebootem całego filmowego dorobku. Aktor Ludi Lin, który wcieli się tutaj w Liu Kanga, twierdzi, że film ten ma rozpocząć większe uniwersum i nie jest tworzony z myślą o pojedynczej produkcji. Twórca Simon McQuoid, jak sam twierdzi, dopracował historię postaci tak, aby zgłębić ten świat i dać fanom rzetelną fabułę, która wyjdzie daleko poza komputerowe gry. Będzie to jednak jego reżyserski debiut, więc jak finalnie będzie, czas pokaże. Myślałem o zrobieniu odcinka z polecaniem wam jakichś seriali i filmów na ten czas, kiedy i tak większość osób jest uziemiona w domu, ale finalnie uznałem, że zrobimy coś podobnego na Instagramie. Postaram się codziennie wrzucać jakiś post na Instastory z propozycją filmów czy też seriali, jeżeli się uda, to tych mniej znanych, tak żebyście mogli poznać jakieś nowe tytuły. Także jeżeli jesteście zainteresowani albo chcecie sami się podzielić jakimiś tytułami, czy też po prostu chcecie sprawdzić mojego Instagrama, link zamieszczam na dole w opisie. Pamiętajcie też o zostawieniu po sobie oceny i komentarza pod filmem i subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.